Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Dzień dobry. Naszym gościem jest dyrektor Departamentu Ekologii i Klimatu Maciej Riemer z takim pięknym, młodym, malutkim człowieczkiem ze sobą. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu. Z góry przepraszamy, jakby się okazało, że młody człowiek się włączy do rozmowy.
Mam nadzieję, że będzie słuchał, jak tata z nami rozmawia. Panie dyrektorze, zapowiadaliśmy wcześniej rozmowę na temat Placu Dąbrowskiego. Czy ta przebudowa ruszy w tym roku?
W tym roku wydaje mi się, że może jeszcze nie ruszyć, bo kończymy pozwolenie na budowę. Trwają prace nad pozwoleniem na budowę. To jest postępowanie dość formalne, które wymaga spełnienia wszystkich elementów. Są pytania, są wątpliwości ze strony Teatru Wielkiego, ze strony Archiwum Państwowego, ze strony Uniwersytetu Medycznego. To są dość szczegółowe, budowlane uzgodnienia co do zakresu tej kształtu tej przebudowy. Chcielibyśmy, żeby ta przebudowa była bardzo dobrze uzgodniona i żeby była dobrze skonsultowana. Od początku tak ten proces prowadzimy. Więc wydaje mi się, że jeszcze kilka tygodni to wydawanie pozwolenia na budowę potrwa, ale to też oznacza, że sam projekt budowlany, że sama koncepcja architektoniczna właściwie jest skończona. Ten proces trwał chyba 3 lata. Przygotowania pozwolenia na budowę, przygotowania projektu. Wiele etapów konsultacyjnych z mieszkańcami wykonaliśmy. Jednocześnie chciałem zauważyć, że ten etap projektowy, kiedy się skończy, to będziemy mogli rozmawiać o budowie montażu finansowego, bo ten montaż finansowy jeszcze nie jest gotowy.
To znaczy, że jest część pieniędzy zagwarantowana?
Na ten moment są pieniądze na projekt. Na projekt, który się kończy pozwoleniem na budowę. Przyglądamy się różnym naborom środków unijnych, przyglądamy się różnym projektom z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, ale tak się składa, że ten projekt przebudowy Placu Dąbrowskiego obejmuje kilka komponentów, które rzadko występują w jednym naborze unijnym. Tam jest układ drogowy, tam jest układ wodny. Układ wodny.
Bo tam chodzi również o pracę przy ulicach przy Placu Dąbrowskiego, czyli Knychalskiego, Szterlinga, Jaracza, Narutowicza.
Dokładnie tak. Układ drogowy Narutowicza, zwłaszcza Szterlinga, jest konieczny do przebudowy. Kilka szpalerów drzew, które się mają pojawić przy budynku teatru, zwłaszcza przy ulicy Szterlinga, wymaga to przebudowy Szterlinga. Mamy fontannę i system wodny pod placem, mamy system retencjonowania wód, który chcielibyśmy wprowadzić w ramach przebudowy i wreszcie zieleń. Więc te trzy komponenty różnych zakresów przebudów ciężko jest złapać w jednym naborze unijnym. Natomiast no, moja rola, rola Departamentu Ekologii, zgodnie z tym, jak funkcjonują inwestycje w mieście, kończy się w momencie zamknięcia koncepcji projektu. Przekażemy ten projekt do pionu inwestycyjnego.
miasta. Mam nadzieję, że zarówno środki, jak i dofinansowanie się znajdą w swoim czasie.
To jest taki problem, który ciągnie się już w Łodzi co najmniej kilkanaście lat. Nie wiem, czy pan wie, ale pani prezydent, kiedy starała się po raz pierwszy o urząd prezydenta i pytaliśmy ją, jaka będzie jej pierwsza decyzja, to właśnie wymieniła przebudowę Placu Dąbrowskiego. Czy na koniec tej kadencji się to może udać?
Pani prezydent podtrzymuje, że ten plac chce przebudować, żeby prace mogły ruszyć, to potrzebujemy mieć projekt i pozwolenie na budowę.
Bo do tej pory cały czas mówiło się, przynajmniej ostatnio, o tym 2025 roku.
To prawda. Wrócę do tej myśli głównej. Bez pozwolenia na budowę nie da się rozpocząć prac. Natomiast co do środków budżetowych, to jest pytanie do pionu finansowego miasta i do pionu inwestycyjnego miasta, czy te środki z budżetu miasta się znajdą. Dofinansowań aplikowaliśmy o kilka różnych typów dofinansowań. Do tej pory nie udało się znaleźć takiego, który by pokrywało cały zakres inwestycyjny.
Ta przebudowa ma kosztować około 29 milionów, tylko to są wyliczenia chyba jeszcze sprzed kilku miesięcy.
Akurat ceny w ostatnim czasie idą w dobrą stronę na rynku, a nie w złą, więc powiedziałbym, że ten szacunek jest jak najbardziej aktualny.
Jak ten plac ma wyglądać, gdyby pan przypomniał?
Przede wszystkim ma być zielony i przyjazny mieszkańcom. Ta płyta, którą mamy w tej chwili, jest bardzo, bardzo pusta, bardzo są takie określenia miejskiej wyspy ciepła. To jest jeden z tych przykładów.
Niektórzy nazywają to betonozą po prostu.
Albo betonozą. Fontanna, która pomijając jej kształt, przecina plac na pół. Ta część przed teatrem ma bardziej funkcję parkingową niż placu. Zresztą to jest główna oś nieporozumień z Teatrem Wielkim, który zapomina, że cała płyta placu jest placem publicznym i ma mieć funkcję placu, a nie funkcję parkingu. Oczywiście z zachowaniem dostępów dróg pożarowych, dostępów dróg dla osób z niepełnosprawnościami, czy też dojazdów dedykowanych pod sam teatr, to jednak wjazd na płytę placu powinien być ograniczony. To nie jest parking. Te miejsca postojowe oczywiście w projekcie zostały wyznaczone przy ulicach, ale to parkowanie trzeba uporządkować w rejonie Placu Dąbrowskiego. Obrazki, kiedy autokary parkują w godzinach wieczornych parkują na płycie placu, to są naszym zdaniem niedopuszczalne.
Czy to jest, panie dyrektorze, ta oś jeszcze braku porozumienia z Teatrem Wielkim, miejsca parkingowe?
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak. To głównie chodzi o parkowanie.
I o to, że w projekcie porządkujemy parkowanie wokół placu. Celowo używam słowa porządkujemy, bo w ten sposób usankcjonujemy to, co już w tej chwili w prawie występuje, to znaczy,
Czyli teatr chce, aby były miejsca parkingowe, tak?
że było ich więcej dookoła samego teatru, samego budynku. A ja zwracam uwagę, to proponowaliśmy też teatrowi, że są działki na przykład na rogu ulicy Jaracza i ulicy Szterlinga, gdzie jest działka teatru z kawałkiem działki drogowej, miejskiej, nieużywanej, tam jest taki zakręt, który mogłoby miasto przekazać na użytek instytucji kultury, aby tam postawić parking kubaturowy. Jest dość duży parking sądu okręgowego, który jest w godzinach popołudniowych nieużywany.
Okręgowego?
Niechże instytucje się porozumieją co do korzystania z tego przyległego wprost do placu Dąbrowskiego parkingu i tych miejsc parkingowych tam jest całkiem sporo, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że sądy pracują do 16, a teatr pracuje w godzinach wieczornych, to bez kłopotu naszym zdaniem da się osiągnąć.
Wiele osób mówiło, że może warto wybudować parking podziemny, a inni, że to jest niemożliwe w tym układzie.
Technicznie wszystko jest możliwe, ale pytanie o koszty. Te koszty i rozmiar tego parkingu, bo zrobiliśmy analizę parkingową. To parking pod samą płytą placu pozwalał na kilkadziesiąt, może około 100 miejsc postojowych. Przy kosztach kilkudziesięciu milionów złotych, wielokrotnie przewyższających koszty przebudowy samego placu. Biorąc pod uwagę to, co powiedziałem przed chwilą, że jest dostępna działka pod parking kubaturowy na rogu Jaracza Szterlinga, że jest parking sądu, gdzie też potencjalnie można postawić konstrukcję kubaturową. To ponoszenie dużo wyższych kosztów budowy parkingu podziemnego pod samą płytą placu. Tam są dwa pomieszczenia, duże pomieszczenia, fontanny, które służą jako zaplecze techniczne, to one głównie przeszkadzają w ulokowaniu pod płytą placu Dąbrowskiego dużego parkingu kubaturowego.
Jeszcze jedno pytanie. Ta fontanna, bez względu na to, jak wygląda, i tak nie działa od kilkunastu lat. Proszę słuchaczom wyjaśnić, dlaczego to nie działa i czy nie mogłoby działać do czasu chociażby rozpoczęcia przebudowy.
A to jest chyba pytanie do tych, którzy projektowali poprzednio Plac Dąbrowskiego, bo według fachowców od fontan, od systemów wodnych, ten układ techniczny, który został zastosowany w fontannie na Placu Dąbrowskiego, on ma kilka wad technicznych. Byłem tam w tych pomieszczeniach pod płytą placu, byliśmy tam z ekspertem od fontan. On jasno wskazywał, co tam nie działa. Chodzi o przepustowość pomp, chodzi o pewne zbiorniki przepływowe, które przy takiej wydajności tej fontanny nie mają prawa długo funkcjonować. Jego trzeba, ten system techniczny, jego trzeba po prostu przebudować.
Dyrektor Departamentu Ekologii i Klimatu Maciej Riemer, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Razem z synkiem.
Do widzenia.